Okej. O!
Otworzyć ogień!
No nie trafiłem ani jednego. Ale jeszcze trafił. Oho. Miałem inny plan. Wow!
Wóz bojowy na flance!
Ładunek na miejscu.
Dobra. O, no.
Wyrzutnia! Na dachu!
Gdzie? Wow! Druga śmierć. Mamy dwie śmierci. No, dwie śmierci mamy. Ech, no niestety. Za, nie, nie sądziłem, że akurat gra mi zrobi takiego psikusa, że oni się zrespią centralnie za mną. To chamskie trochę było. Ja cichej tam jeszcze cofnęło mnie tak daleko. Dobra.
Cel eskortować Charlie'ego pięć do sztabu wroga. Jakie? Za kompleks i przejdziemy. Dobrze mieć wasze wsparcie, Sztylet.
Jeszcze głupio, a nie trafiłem.
Pax się tu okopał. Korzysta z osłony budynku.
Kurwa, co wam się stało? Nagle zaczęliście strzelać dobrze?
Doskonałe miejsce na zasadzkę. Przyjąłem. Dobra, oczy dookoła głowy. Pilnować sektor.
Kurwa, ale tam nawala.
Poleciał odłamkowy!
Okej, tutaj ten A, granat ich rozwalił, fajnie.
Czysto!
Utrzymajcie wóz na chodzie!
Jasne.
No to jeszcze raz.
Może się przydać.
Wezmę rakietnicę lekko.
R P G!
Kryć się!
Uwaga na okna!
I...
Oczyścić teren!
No suwaj dupę.
Może się przyda.
Uh! Nic nie widać przez ten dym.
Czysto. Możesz ruszać, Charlie pięć. Ruszam!
Brawo.
Odbieramy ich transmisję. Pax okopał się na wprost.
Dobra, fajna pozycja była. Nawet.
Kontakt!
Budynek przed nami!
Okna!
Pit.
Snajper załatwiony!
Pit, o kurde.
Nie przerywać ognia!
Tak jest.
Cel nad nami wyeliminowany! Walić się ucieka! Sam środek, man!
O. Oho.
Trafili nas! Murphy, napraw Charliego pięć!
Naprawić? Jak mam go naprawić? A, palniczek. Dobra.
Strzelać bez rozkazu.
Robi się!
Gdzie oni? O. Dobra. Nie jest tak ciężko.
Szlak, droga zablokowana!
O kurde, ale go zasypałem.
Po schodach przez alejkę, przebić się! Jasne!
My go naprawię. Teraz nieźle dostał. Oho, przegrzało się. Dobra, nowy jest. Podnieś amunicję. Co ty gadasz, że on mi ammo daje? Łe.
Zasadzka!
Ciężki ostrzał! Sztylet, chronić Charliego pięć!
Oho, ammo.
Czysto!
Możesz ruszać, Charlie pięć! Odmawiam, sztylet jeden trzy. Nie możemy ruszyć, dopóki nie pozbędziecie się wrogów w pobliżu. Tak jest! Sztylet, oczyścić ulicę!
Naprawię go. Dobra, lecimy. Lecimy. Oczyścić, że Bradley nas przyjechał.
Wróg na górze zdjęty!
Okej. Okay. Gra zrobiła trochę dynamicz... dynamiczniejsza. Dobra.
Wszyscy wrogowie zlikwidowani. Dołączcie do Charliego pięć.
O, coś amunicji. Dymny. Nie no, dymny nam niepotrzebny. Okej, wow, można tak zrobić. Okidoki. Lecimy dalej.
Z przodu nasi! Sztylet! Lancier!
Oho!
Gdzie McIntyre? Idźcie na pozycję wroga!
Fajny! Ała!
Kontakt! Wozy na wprost! Oskrzydlić wroga, wykorzystać budynki! Charlie pięć, utrzymajcie pozycję.
Dobra.
Czekam.
Mamy walkę z budynkami. Ładny. Pis! Wow, a się sypie.
Rozwal ten pojazd, zanim on rozwali nas!
Nie wybuch.
Wrogi pojazd wypadł z walki.
Czysto! Charlie pięć, wszyscy wrogowie zlikwidowani, ruszajcie!
O, ammo Ło!
Ruszam, sztylet jeden trzy.
Ło!
Czwarty dobra. Myślicie, że pan przygotował dla nas czerwony dywan?
Dobra. Bardzo satysfakcjonująca jest ta gra. Nie jest ciężka. Powiem wam, jakbym grał na niskim poziomie trudności, to bym się trochę nudził.
Murphy, tędy!
Nie. Dobra.
Charlie pięć, stój! Droga zablokowana. Robi się sztylet jeden trzy. Czekam na wasz rozkaz.
Czas to są schody.
Marines, za mną! Ruchy!
Okej.
Tuż za tobą.
Okay. Zmieściłby się.
Zachować czujność, uważać na okna i dachy, chronić swoje sektory.
Obserwuję górę!
Ja dół. Musimy znaleźć stanowisko obserwacyjne.
Musimy znaleźć inną drogę.
Okej.
Tędy nie przejdziemy.
Znalazłem przejście.
Dobra, lecimy dalej. Bardzo ładna jest ta gra. Duża ilość szczegółów.
And proceed to designated shelters.
Hmm.
Stay informed.
Misio!
Tune into official news sources for updates.
Hmm.
Avoid spreading unverified information.
Wyobraźcie sobie tak po prostu wszystko porzucić.
Emergency services. Dial nine nine nine.
Myślisz, że udało im się uciec?
Tu? O. Tu drzwi. Co tu jest? Po co mi tu pozwala? To, to idealne miejsce na znajdźkę. Dlaczego tu znajdźki nie ma, się pytam się. Najgorzej. Cholera jasna. To jest idealne miejsce na znajdźkę. Tak właśnie powinno być. Zostałem pierdyknięty w nos. O.